Będzie zaraz taka polna dróżka za zakrętem. I to będzie nasze wejście.
First is a dream, then you take action, and then you dominate.
Hard up times, hard up money. Watch your smile, ain't a damn thing funny, boy. Not a, not a damn thing funny, boy. Cut, cut, cut my teeth throwing rocks in the street. You might know my name, but you don't know me, boy. No, no, you don't know these boys. No, no, you don't know.
Promise I'll never quit, never say die, never let my heart see better than my eyes. Put my feet on the edge, thousand foot drop. That's how it feels when you're looking down from the, from the, from the top.
Last words don't turn men to hell, fighting bloodthirsty demons overnight. It takes a generation of square-jawed hammerheads to hang these city lights.
And I'm not saying it's easy. You gotta work for this. You gotta be persistent. You gotta be dedicated. But why shouldn't it be that way? If your life's gonna be better than everybody else's.
Hard up times, hard up money. Watch your smile, ain't a damn thing funny, boy. Not a, not a damn thing funny, boy. Cut, cut, cut my teeth throwing rocks in the street. You might know my name, but you don't know.
Masz skeletona?
No nie. Kurwa.
To odczep tylnią klapkę albo nie wiem.
Ale czekaj.
No co, lecimy? Lecimy. No to w sumie na razie nic ciekawego. Burdel jeden wielki. No to w sumie na razie nic ciekawego. Burdel jeden wielki. Co to jest? Zobacz. Masz latarkę? Bo moje są obydwie w plecaku. Stary. Zoba. Oh shit. God damn it. Tutaj nic nie ma. Pokaż tą latarkę.
No to to jest to, o czym ci kurwa mówił ten. Szuba. No. Dobra, na miniaturę.
Tam podlecę.
Na te ile on ma metrów? Podbijesz do samej góry fantomem?
Ja wyżej nie mogę.
A, w sumie racja. Można wejść do środka w sumie. Ej, zobacz, upierdzie.
Można teraz się wchodzi, tak?
Drabina jest uwalona tam, kurde.
Tak.
Nie da rady wejść w ogóle nawet. Do środka to się wejdzie. Tam mamy cały kompleks cementowni, a tam jest jakiś szkielet budynku, ale do niego też zahaczymy. Pierw lecimy tam. Dobra, teraz trzeba znaleźć jakieś wejście.
Można.
Tu są koszyce. Tutaj cię... Tu stąd trzeba będzie przejść.
No tu... No to mamy około dwu, ten... sto pięćdziesiąt metrów drogi. No tam mamy dwa budynki. I nie wiem, co jeszcze mamy do zrobienia.
Komin.
Komin.
I tutaj się bardziej się tego zahaczył o te budynki, tak wiesz.
No.
Rozłączyć się.
Ja wiem, wiem, wiem. Patrz, patrz, no. Szukaj, bo tam jest, kurwa, zobacz. No. Całkiem przyzwoity hangar. Co? Czekaj.
Tego dźwięku?
Kapania? Czego?
Co za było pytanie?
Konstrukcji. Powiem ci tak, lata kamienia nie zabiją. Jakby była to jakaś działalność człowieka, to wtedy. Co? Tam jest, tam nie ma nic właściwie. Tam kolejny szkielet. O wiele wyższy niż ten. Przy odrobinie szczęścia może uda nam się wejść gdzieś na górę. Na którąś, nie wiem, chociaż jakiś belek, ale czego się nie robi dla fajnego ujęcia. Na razie, na razie właściwie tutaj nic nie ma. Ale z tego, co wyczytaliśmy, e, ma być tutaj piwnica, e, do której oczywiście zamierzamy wejść. Bo poza tym mamy tylko komin, e, dwa szkielety, stare budynków hali. No i tamte betonowe, betonowe coś właściwie. Także nic poza tym tutaj nie widzę. Tu jest jakiś kawałek, kawałek betonowej konstrukcji. Być może to jest kawałek muru po prostu, ale zaraz się okaże.
Uważaj, jak chodzisz po tej trawie, bo tu wystają takie metalowe bolce, o które chyba można zęby wybić. I byłeś w tej piwnicy?
Nie, nie sprawdzałem.
Kurwa, nadepłem, prawie się wyjebałem to.
Tutaj.
I to jest cały czas kawałek. Tu jest kolejny, tu jest kolejny, tu jest kolejny, tu jest kolejny. Czyli tu też coś stało. Czyli tu też coś stało. A to jest po prostu obrośnięte i zasypane ziemią. Zobacz, tam masz fakturę w budynku. Tutaj to samo. Tu nie było tej ziemi. Zobacz, a tu jest spadek. To było połączone. To z tamtym było połączone. To była kolejna hala, której już nie ma. A to są gruzy z niej. Na bank.
No, ktoś się nieźle bawił.
Wyznałem hitlerowcy.
Znowu kolejny jakaś czaszka.
Poczekaj. Kurwiks.
A drugi szkielet czeka.
Co?
Drugi szkielet czeka.
Już się trochę zgrzałem. Chodzę, poczekaj. Mam trochę rzeczy przy sobie. I muszę się jakoś... Idę.
Zobacz, pamiętasz?
Fajny spocik tutaj.
No racja. Czekaj, jeszcze się przejdę tu. No nawet jakby stąd zlecieć, to by bolało. Już. O, tutaj jest zaś bagno. No tu jakby pierdzielnąć, to by było fajnie. Nie fajnie. Właściwie.
To dzisiaj zestaw numer dziewięć. Skład: bigos z kiełbaską, mielonka wieprzowa, suchary, dżem truskawkowy, koncentrat napoju herbacianego o smaku malinowym, baton zbożowo-owocowy o smaku figowym.
Głośniej troszeczkę.
To jest dobry ten baton. Guma do żucia, cukierek z ekstraktem z kawy naturalnej, cukierek zawierający witaminę C, przyprawy, sól, pieprz, wieczko plastikowe, serwetka, serwetka nawilżona, papier toaletowy, jakby ci się chciało, woreczek strunowy, łyżka jednorazowa, rurka do napojów, haczyki, tabletka do dezynfekcji wody do picia, bezpłomieniowy podgrzewacz chemiczny.
<laughs>
Tego podgrzewacza jeszcze nigdy nie używałem bezpłomieniowego. Ale jak coś, mamy karbid. No ale to się też rozpali.
Ja mam zapałki.
Ja mam zapałki, które się podpali też się od tego. I są wodoodporne.
Co ty gadasz? Ale to jest militarna racja żywnościowa.
Tylko że to jest ze starej racji. Tutaj jest mielonka wieprzowa.
Ogólnie to mamy liczny ekwipunek dzisiaj przy sobie. Tak jak Mati mówi, cała racja żywnościowa, dzienna czy jaka?
To jest nie dwudziestoczterogodzinna, ale indywidualna.
Indywidualna racja żywnościowa, także przeżyjemy. E, trochę, ja mam przy sobie trochę, nie wiem, narzędzi. Piłka, centymetr.
Jakiś nożyk do skatowania się. Stabilizator. Stary zniszczony statyw, który jeszcze pamięta pierwsze odcinki. Pas jakiś, nie wiem. Latarka jedna. Nie wiem, i bajery różne. Ale to nie wiem, mam markery z taśmą. Nie wiem, można się gdzieś podpisać. Zapałki, taśma, nalepki.
Co sobie życzysz? Bigos z kiełbasą czy mielonkę wieprzową?
A co lepsze?
Tego zestawu jeszcze nie miałem.
Siądę sobie może na tym plecaku.
Suchary. Jedna paczka na łebka. Trzeba się będzie pochwalić na odcinku. Crawford Kasper. Polecam.
Biorę teraz. Mi trochę ciepło.
Tak, to karbinem się podgrzeje.
O stary, cały mokry jestem.
Fajne. Improwizowany podgrzewacz do mielonki wieprzowej.
Pachnie jak ognisko, no masa.
Dobra.
Bigosik gotowy.
Bigos z kiełbaską. To będzie dobre. To co?
Szkoda wody, zadepta się. Dobra, no to co, teraz cel tam.
Czekaj, czekaj, czekaj. Gdzie ci się śpieszy?
Dole się to będzie mnie boleć. Ohoho. Ohoho. Oła. Skok wiary.
To fajny lewy Trzymasz mnie?
Tak.
Trzymaj, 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 nie wypuszczę. Myślałem, że we dwóch uchwycisz.
Podaj jeszcze GoPro tym monokijkiem.
Nikon nagrywał.
Tutaj spokojnie. Ja to zrobię fartę.
Ciebie jeszcze
Uuu!
Co?